Cześć moi drodzy, witajcie na Skraju Gaju. Postanowiłem Wam zrobić taki mały, szybki przegląd tego, co my tu zrobiliśmy, bo tak półtora roku gdzieś już tu jesteśmy, a dawno, dawno nie było w ogóle, jak to nasze siedlisko wygląda, więc na szybko pokażemy, co nam się udało zrobić. Podzielimy temat na dwie części. Jeden to będzie taki uatrakcyjniacz naszego siedliska, czyli wszystkie kwiatki, rabatki i tym podobne, a drugi temat będzie taki już owocowo-warzywno-rolny, czyli ten użytkowy. Zaczniemy od kwiatków, rabatków. To jest ta nasza przydomowa rabatka, taka przytarasowa. Tutaj gdzieś jest film o niej, jak ją robimy. No i jak widzicie, tu już są ładnie, kwitną kwiatki różnej maści, część już przekwita. Zobaczcie, ile zapylaczy już jest. To prawdopodobnie, to nie są pszczoły miodne w ogóle. To wyglądają na wszelkiej maści te jednoroczne zapylacze. One sobie już tu latają, ta grządka jest jeszcze nieskończona. Tutaj właśnie przyszły wszystkie reszta kwiatki do posadzenia i później będzie wyzrębkowane. Więc tu lada chwila, 2 dni, za jakieś 2 dni będzie wyglądało dużo ładniej. Tu mamy chryzantemy w doniczkach, które sobie żona zrobiła w tych doniczkach, które robiliśmy tutaj z córką z ręczników takich własnych robótek i to jest grządka numer 1. A to jest rabatka numer 2, którą się żona nakopała i zapomnieliśmy, że przez psy tu latają, ale jak się okazuje, coś tam wychodzą, jakieś malwy, jakieś, ja nawet nie wiem co żona tutaj bratki posiała i jak widać, coś tu się zaczyna zielenić. Nawet przyzwoicie. Pamiętajcie, że to wszystko było robione w zeszłym roku, więc takim, który spisaliśmy na straty, ale coś tu sobie fajnie rośnie. Co z tym zrobimy? W tym roku na pewno ta rabata zostanie tutaj, a pewnie później pójdą te kwiatki gdzie indziej. Hibiskus. Eksperyment zimowy, jak widać, nieudany. Hibiskus chyba zdechł, ale na razie jeszcze daję mu szansę. Chociaż wiecie co, nie wiem, czy szansę mu dam. A dobra, nie chcę się wyrwać, więc damy mu szansę, niech sobie rośnie, może gdzieś tam coś od korzenia odbije. Miał być taki ładny, piękny hibiskus z kwiatami, ale chyba nic z niego nie będzie. A tu mamy dwa czosnki ozdobne, takie duże, wielkie cebule posadzone. Myśleliśmy, że strata, że w ogóle nic z nich nie będzie, a okazało się, że z tej jednej wyszły dwa, a to, co całkowicie zdechło, też jednak coś tam przeżyło, więc też się pojawił taki mały czosnek. Zobaczymy, co z nich wyjdzie. Cieszy nas, bo spisaliśmy to już na straty. A tutaj mamy oczko w głowie Kasi, taki nasz skalniak, gdzie jak popatrzycie, to już się zaczyna zielenić. Zaczynają nam wyłozić goździki. Tutaj jakieś leśne, jakieś łąkowe stwory, które ja przywiozłem, przytargałem ze spacerów z psami. Jest trochę łubinów.
Są gdzieś orliki, gdzieś tu były, ale ich jeszcze nie widać. A, tam są, proszę bardzo, tam przy kamieniu są orliki. No i zobaczcie, że to się tak ładnie zaczyna zielenić. Tutaj te hebzie suche, to są jakieś rośliny łąkowe, które powinny nam lada chwila wyrosnąć. Tu jeszcze jakieś dziewanny powinny być. I taki ten skalniaczek sobie ładnie rośnie. A tu stary koszyk, który przywieźliśmy od teściowej. Ona posadziła, jak widzicie, chyba te stokrotki, bratki sobie tutaj tak ładnie, ładnie żyje. No i tutaj ten zagonek powoli, powoli nam rośnie. Oczywiście to trzeba będzie wypielić, jak już będziemy wiedzieli, co powyrywać, i też ładnie to zazrębkujemy. Wykorzystana została też nasza sieczkarnia. Są bratki w doniczce i taki to ozdobny kawałek nam też tu wygląda. A tutaj widzimy naszego węża dąbrowickiego, którego robiliśmy w tym filmie. Oboje wspólnie, trudne czy kopiąc, i bergenie jeszcze nie rosną, ale liście zeszłoroczne już mają. O, tu się pojawiają chyba już werbeny patagońskie. Już coś tam rośnie. Liliowce już poszły do góry i ładnie się tutaj klują. Tutaj kamienie z pola zebrałem, bo nie było co z nimi robić, to sobie takie wrzuciłem na ten, będzie jako kawałek ozdoby. Liliowce się już wszędzie pojawiły. Co ciekawe, tutaj mamy 3 sztuki żywokostu, który nie byłem pewien, czy urośnie, ale już nam bardzo ładnie rośnie. No i tutaj reszta liliowców i jakiś zabłąkany przy kamieniu tulipan. No a tutaj, żeby ukryć to, jak pamiętacie, ten szpetny grzybek odpowietrznika, no to mamy też posadzone liliowce i one za chwilę prawdopodobnie będą już takie ładne, jak zaczną kwitnąć, to już tego grzybka widać w ogóle nie będzie. No i ostatnia rabata ozdobna, to znów ta, którą robiliśmy tutaj w tym filmie. To jest jeszcze nieprzygotowana, ona jest tylko tutaj zazrębkowana. Czekamy na rośliny. Tutaj jedna roślina czarna, zwana muchą, już kwitnie na betonie. Jakaś stara konewka, która też będzie jakąś ozdobą, kawałki karp zmurszałych leśnych. No i tutaj też będzie fajna taka ozdobna, pewnie jakieś piwonie będą rosły, bo tu jest trochę zacienione miejsce. I ostatnia z ozdobnych rzeczy, to tutaj jak widzicie w tym zakolu rosną sobie przebiśniegi i rosną sobie czarne bzy. Jeden, drugi, takie liche, tam trzeci, czwarty i piąty. Takie liche te bzy, bo one są wszystkie niestety do przekopania, do przesadzenia.
I tutaj w tym miejscu będzie też taki fajny, a tam jest jeszcze jarzębina, która też sobie zostanie. Będzie też taki fajny, ozdobny klombik z bzów i przebiśniegów, a zaraz za nimi kiedyś tam w przyszłości powstanie kwietna łąka. Ten fragment jest jedyny jeszcze taki ozdobny, ale już przekwitły przebiśniegi, więc już ich nie zobaczymy. A teraz czas na uprawę jedzenia. To jak widzicie tutaj od nowa zakładamy ogródek, zostają tylko truskawki, które były. Ogródek na tym klepisku niestety się nam nie spisał, bardzo mało nam tego w ogóle porosło, dlatego jak widzicie tutaj już jest przygotowany obornik, ogródek przygotowany pod orkę. Zakładamy ten ogródek od nowa i w tym roku będziecie widzieli zmagania już z naszego ogródka, już o rok mądrzejszych ogrodników. Pierwsze drzewko jedzeniowe, czarny bez. Widzicie, jak wygląda. Pamiętacie go pewnie z zeszłego roku. Był taki lichutki. Teraz ledwie się zaczął sezon wegetacji. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, jak on ruszył z kopyta do rośnięcia. Poprzednio usechł. Teraz jak ma dołek w ziemi, to to fantastycznie rośnie, podobnie jak pozostałe inne krzewy. Tu są te nasze suchotniki, które ratowaliśmy. Tu jest agrest, jak widać, już jest zielony. Tu jest drugi agrest. Też jak widać jest już zielony. Tu jest trzeci agrest. Też jak widać już ładnie zielony. Krzaki dwa czarnych porzeczek. Porzeczki już dostały piękne liście. Jeden krzak, ten tu już właściwie bardzo ładnie, bardzo ładnie rośnie. Tutaj są krzaki porzeczki czerwonej. Myśleliśmy, że zdechły, ale zobaczcie sobie, o, puszcza liście. I tam jest drugi też, który też już myśleliśmy, że padł i zdechł przy tych naszych tych, ale też jak widać puszcza liście. Z ciekawości w ogóle jest olbrzymia susza, ale zobaczcie, co się dzieje w ziemi. To jest wszystko wyzrębkowane. Zobaczcie jak, zobaczcie, mokro tam, tak? Tyle daje warstwa zrębki, że nawet jak jest susza, to te rośliny mają mokro. Tutaj krzaki najbardziej suchotne, które mieliśmy wyrzucić. Pigwowiec. Zobaczcie, że żyje. Pojawiły się już liście. Tutaj drugi pigwowiec. I też pojawiły się już liście. Tu mamy jagodę goi. Niestety wygląda na to, że ten jeden krzaczor z jagodą goi nie przeżyje, ale daję mu sobie rosnąć. Tu mamy drugą jagodę goi. Też byliśmy pewni, że kaput, ale proszę bardzo, są listki młode, więc żyje. Tutaj jagoda kamczacka. Pojawiły się pierwsze liście, znaczy, że krzaczor przeżył i z korzenia powinno coś poodbijać.
Tutaj druga jagoda kamczacka i też już ma zielone liście, więc też już ładnie rośnie. Drzewka. Drzewka, jak popatrzycie, poszły już w pąki. Już wszystkie drzewka ładnie sobie pączkują. O, jak ładnie sobie idą. No i co ważne, skończyliśmy te wszystkie drzewka, jak patrzycie, poprzesadzaliśmy wszystko od nowa. Ta świeża zrębka, którą tu widać, to są doły kopane koparką, znów, które widzicie gdzieś tam na tym filmie. Wszystko to wykopaliśmy od nowa i zobaczcie, jak te drzewka z kopyta ruszyły. Po prostu teraz już jestem pewien, że to nie są węglowodany tylko i wyłącznie z korzenia, tylko one już żyją. Wszystkie, grusza już też ma bardzo ładne pąki. Tutaj jabłoń, która myśleliśmy, że zdechła, ale też pąki już się zielenią, już są napęczniałe. Wszystkie te drzewka wyglądają już bardzo dobrze, wyglądają zdrowo, one nigdy nie miały tyle pąków, nigdy nie były w takiej kondycji. Odpukać w niemalowane. Nawet ta suchotnikowa wiśnia, która też była przez nas spisana na straty, zobaczcie, że żyje i ma się całkiem dobrze. Tutaj jeszcze jeden szampion, jabłko i tutaj jeszcze stara kosztela, która też, zobaczcie, pięknie, pięknie już pąkuje, pięknie już rośnie. Idziemy do maliniaka. I jak widzicie tutaj, znów z tego filmu powstał nam maliniak. W końcu skończyliśmy pracę. Kopara, traktor, naprawdę było kupa, kupa roboty, ale te maliny już... Tutaj są stare krzaki, które niestety prawdopodobnie część z nich wypadnie i będziemy musieli dokupić. A tutaj są już te przechowywane, które dostaliśmy i ładnie posadzone. I zobaczcie, już też idą pąki, już też widać pojedyncze liście. Lada chwila, to wszystko będzie się zielenić. Tutaj będzie naprawdę fantastyczne krzakowisko malinowe. I to jest ta część użytkowa, już zagospodarowana. Tutaj też będą drzewka. No a tutaj jest ta techniczna część, którą, bo gdzieś musimy te wszystkie rzeczy do budowy siedliska składować, więc ten bałagan tutaj maszynowo-materiałowy niestety jeszcze zostanie. To, co widzicie tutaj, czeka na swoją kolejkę. To są wiśnie, ponieważ pojechałem po drewno, akurat spotkałem bardzo przymiłych ludzi i dostałem trzy jakieś stare, stare wojenne czy przedwojenne jeszcze wiśnie, więc te trzy wiśnie czekają jeszcze na posadzenie, bo nie było czasu ich jeszcze posadzić. One wylądują prawdopodobnie gdzieś tam za maliniakiem, albo jeszcze tam, bo mamy dwa miejsca za wozem. A tutaj też mamy jedzenie, tylko takie inne. No oczywiście wierzba mandżurska nie jest do jedzenia, tylko raczej do dekoracji, bo ona tutaj powstała po to, że ma być Narzędziem do pozyskiwania drewna takiego pokrzywionego, jak to wierzba mandżurska. Ale tutaj już mamy leszczyny. Tu jest jedna leszczyna, tu jest druga leszczyna, a tutaj mamy czeremcha. I to też czeremcha. I jak widać ładnie to rosło, a to też nam zdechło w zeszłym roku w ziemi. No i tutaj też mamy krzaki leszczyny. Tutaj mamy krzaki czeremchy. Tutaj drugi czeremchy, a tutaj uwaga, uwaga, kaliny. Zobaczcie, jak ładnie ze zdechłych krzaków, które w tej ziemi też byliśmy pewni, że są zdechłe, jak ładnie odbijają kaliny i z korzenia. Tu jest jedna taka problematyczna. Nie wiemy, czy z tej kaliny coś będzie, ale chyba będzie, bo tu się pojawił pąk. No i ta już też ma liście, więc kaliny nam się też udało uratować. I zapewne pamiętacie jeszcze orzecha, który też był taki ledwie żywy. Też przesadziliśmy go, wykopaliśmy i też czeka na swoją kolejkę. Większość tych drzew będzie posadzonych tam, gdzie będzie wybieg dla kur. Będą jednocześnie cieniem dla kur, a jednocześnie jedzeniem dla nas jesienią. Bo tutaj już na działce przy domu nie ma gdzie tego posadzić, a orzech chcemy, żeby był taki wielgaśny, samotny, właśnie na środku pola. No i to jak widzicie na razie tyle. Mało tego niestety. Ano dlatego, że cały zeszły rok, cały zeszły sezon wegetacyjny, czyli od gdzieś tam marca do września, okazało się, że no, z braku naszej wiedzy, z braku umiejętności, z braku obornika, sprzętu, to co robiliśmy szpadlem niestety się w ogóle nie sprawdziło. Wszystko to nam poschło. <laughs> Co oznacza ni mniej, ni więcej, tylko rok mamy stracony. Cały zeszły sezon specjalnie posadziliśmy drzewka dużo wcześniej, po to, żeby już owocowały, żeby już porosły. Te krzaki posadziliśmy wcześniej. Niestety to wszystko padło, bo raz nic nie wiedzieliśmy, dwa susza, klepisko. No nie ma wytłumaczenia, po prostu mieliśmy zbyt mało wiedzy o tym, jak to zrobić dobrze. Tym razem już tych błędów nie popełniamy, które popełniliśmy w zeszłym roku. No i mamy to, co mamy. Cieszymy się bardzo. Na razie to, powiem wam, wygląda może nie imponująco, ale te wszystkie rabatki, jak to wszystko zacznie nam rosnąć, zacznie kwitnąć, to naprawdę będzie tu fajnie. Ta część jest już praktycznie w dużej części zagospodarowana, aczkolwiek jest tu jeszcze wiele roboty, bo tu będzie kwietna łąka, tam będą te przebiśniegi, krokusy, tam te bzy, takie zakole będzie ciekawe do odpoczynku. To wszystko będziemy jeszcze musieli zrobić. Tam będą jeszcze dwa drzewka do kopania, tutaj będzie co 6 albo 8 dziur wykopanych na kolejne krzewy owocowe. Tam za maliniakiem będzie jeszcze 6 drzewek owocowych. Sporo jeszcze przed nami i to chcemy ogarnąć w tym roku. No ale teraz jesteśmy nauczeni tymi błędami, które popełnialiśmy i wolimy robić wolniej, wolimy robić dużo cięższą robotę, tym bardziej, że robią narzędzia już nie kopiemy szpadlem, tylko koparką, już mamy ciągnik, który nam pomaga, już mamy traktorek, kosiarkę, który i dużą taczkę, którą możemy wozić, więc robimy tego dużo fizycznie mniej.
No i robimy to raz, porządnie, dokładnie, żeby już tego nie poprawiać. To by było tyle naszych sukcesów na skraju gaju. Powiem Wam, że na te półtora roku, które tu mieszkamy, to naprawdę jesteśmy szczęśliwi, naprawdę jesteśmy zadowoleni. Ilość roboty, którą tu zrobiliśmy i choćby to wszystko, co w tej chwili widzicie, bo przecież tu były przymiotno kanadyjskie, takie dwumetrowe, które Kasia pierwszy raz kosiła kosą w ogóle, bo tu się nie dało nigdzie wejść, to <laughs> naprawdę jesteśmy z siebie dumni. Chciałoby się, żeby już jakieś owoce były z drzewek w tym roku, no ale niestety mamy co mamy. W tym roku też się nie spodziewamy żadnych owocków, ale spodziewamy się tyle, że te drzewka będą nam ładnie rosły i że jeszcze, że na przyszły rok już może będą jakieś pierwsze jabłka, jakaś morela, jakaś śliwka. <laughs> A już będą własne owocki, już może będą owoce czarnego bzu. Owoce czarnego bzu to może już w tym roku. Może już w tym roku będą. To by było tyle z przeglądu ogródka na skraju gaju. Jak nas oglądasz regularnie, to pamiętaj o subskrypcji. Jak powiesz, że to kiszka i że osiągnięcia wcale bardzo mizerne, i tak tego pewnie słuchać nie będziemy, <laughs> bo my jesteśmy z tych osiągnięć dumni, ale napisać możesz. A ogólnie rzecz biorąc, cieszymy się na ten sezon, na kupę roboty, która przed nami i na razie to było na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.